Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na krótką relację z lokomotywowni w Braniewie. Jak sami widzicie, jestem sobie tutaj, mam załatwioną, że tak powiem, obstawę i już po prostu nie przedłużając, lecimy do pierwszej lokomotywy TM2, bo pokazywałem Wam środek i tam było troszeczkę manewr. Znajdujemy się teraz we wnętrzu lokomotywy TM2. Tutaj, proszę bardzo, tak wygląda panel maszynisty. Tutaj, jeżeli się nie mylę, znajduje się nastawnik kierunkowy. Tutaj nastawnik jazdy. Tutaj jest chyba radiotelefon. Nie no, kozak. Zdecydowany. Ta lokomotywa zaraz będzie jechała.
No, jeszcze trochę, no.
No, ona będzie odjeżdżała za chwilę. Tak tutaj wygląda. Stanowisko maszynisty, hamulec. Jest nawet. Wszystko jest. Teraz wyjdziemy i pokażemy wam ją z zewnątrz. To jest lokomotywa, w której teraz byliśmy. Udajemy się teraz do tego ST48. Znajdujemy się teraz w tym ST48. Trochę nowocześniejszy model. Bardzo wygodne siedzenie dla maszynisty. Nawet ma kamery monitoringu. Ładnie wszystko panel sterowania. O, nawet było słychać radiotelefon przez chwilę. VMAX 100 km. A z tej strony jest chyba dla drugiego maszynisty. Tak to wszystko ładnie wygląda.
To jest zmiana kierunku, a maszynista jeden jeździ.
A, czyli to jest tylko zmiana kierunku.
Tak.
No, na przykład widziałem czasami, gdzie było dwóch, a nawet trzech maszynistów czasami.
Obsada dwuosobowa jest.
A to się szkolił może.
Czyli w jednym pociągu. Tak to wszystko wygląda.
Uczył się może.
A pan będzie tym teraz startował? Wyjeżdżał?
Nie, nie. No, mamy przerwę teraz w manewrach, nie wiem, tam chłopaki chyba poszli zjeść coś.
Bo...
Powie pan, co
Także my teraz lecimy
Ja tu jeżdżę na manewrach dzisiaj.
Aha.
dalej jeszcze. Tutaj jest ta lokomotywa, w której się znajdowaliśmy przed chwilą.
Dojazdów nie.
Ma oświetlenie manewrowe załączone. Tego nie wiem, może będą jakieś manewry? Może nie wiem, podobno ma nie jechać.
Tak, teraz będę.
Lokomotywa, w której przed chwilą się znajdowaliśmy, właśnie rozpoczyna swoje manewry. Proszę bardzo. Już ma tam ładnie silnik odpalony. Przed chwilą tam jechała. W sensie tak podjechała tak naprzód, w tył, także włączyłam nagrywanie, jak się coś będzie działo. I manewry się rozpoczynają. Lokomotywa tutaj sobie na razie tylko tak podjeżdża.
O. Jedzie na razie do tyłu, niestety zaraz nam zniknie z pola widzenia. To jest ta, w której przed chwilą byliśmy. I poleciała. Przeniosłem się jeszcze trochę dalej. Tutaj jeszcze <laughs> zoomuję SM42. I przy okazji za mną stoją cysterny, które sobie pojadą na przeładunek, a potem w świat. Wraca lokomotywa, która nam ostatnio zwiała przebardzo. Tam ją już widać. I wagoniki jej chyba doczepili, a nie, ona miała. Ale jedzie. Dalej sobie manewruje. Szerokotorowa oczywiście. Ciekawe, czy do Chruściela pojedzie, czy po prostu tak sobie manewruje i sobie <laughs> będzie manewrować, bo tak. Raczej w końcu gdzieś pojedzie, ale... No i niestety. Ciekawe, czy mi się przez... O! Jeszcze stamtąd cysterny. Cysterny w sumie może na szkolnej będzie zamknięte, ale wątpię. A to nawet tylko jedna cysterna. Też ST48 tą cysternę przetacza. Nie no, pięknie tu jest. Stać i nie wychodzić. Tyle mogę powiedzieć na ten temat. Ta lokomotywa znowu tutaj stoi. Niestety pogoda nie dopisuje na nagrywanie, ale moje motto to zawsze czas na nagrywkę. A takiej okazji przepuścić po prostu nie można. I lokomotywa w ogóle nam ucieka i sobie zostawia wagony. Nie no, manewrów to jest dużo, tylko szkoda, że przejazdy się tak często nie zamykają.
I pojechała. I druga też sobie odjeżdża.
Powie pan, tamta starsza będzie jechała, czy nie?
Tu?
To niech młody operator.
Jedzie lokomotywa, której jeszcze nie widzieliśmy. SM48. Wow! Z wagonami jeszcze. Jak zadymiła ładnie. Tak te ładnie jedzie piękna lokomotywa się przytacza. Kręcą się kółeczka. Długi skład.
Będziesz miał przejazd zamknięty, będzie jechał przez przejazd.
Mati, dawaj, lecimy. Na tamten przejazd. Ona będzie wracała, tu się przelatywała przejazd.
Także dowiedziałem się, że ta lokomotywa będzie się zaraz wracała przez ulicę Królewiecką, więc lecę nagrywać przejazd. Jak widzicie, nasza krótka relacja dobiegła końca. Także stoimy znowu w tym samym miejscu, co nagrywałem właśnie początek. Także to już by było na tyle. A z tego miejsca zdał dla was relację Mati08 i cześć!